Dzisiejszego reniferka będziemy znowu przygotowywać z kwadratowych kartek. A że ja w domu kwadratowe kartki mam tylko w biureczku biurowym, postanowiłam wziąć kartkę z drukarki, żeby była ona większa, żeby łatwiej mi się składało naszego pięknego reniferka. Przypominam, żeby zrobić z takiej zwykłej prostokątnej kartki kwadrat, bierzemy sobie, chwytamy jeden narożniczek i chcemy, żeby spotkał się ten bok z tym bokiem, czyli po prostu przykładamy sobie wszystko równiutko. Przykładamy sobie, tu dokładnie dociskamy i ten trójkąt zostawiamy, odcinamy ten pasek. Ok. I teraz jak to wszystko rozłożymy, to mamy kwadratową kartkę i mamy już w pakiecie jedno zgięcie tutaj po przekątnej. To zgięcie nam się przyda, więc jeżeli ktoś miał swoją kwadratową kartkę, to musi teraz ten brzeg zagiąć. Jeżeli przygotowywaliście kartkę z A4, to to zgięcie już macie gotowe. Proponuję Wam teraz, żebyście obrócili sobie tą kartkę i z tej strony zgięli ją po prostu na pół. W jedną stronę i w drugą stronę, czyli znowu robimy tego naszego dużego plusa. Ok, ja go tutaj jeszcze szybciutko zaznaczę, żeby na pewno wszystko było widać. Ok, tu jest jedno zgięcie, tu jest drugie zgięcie i przypominam, że tu jeszcze idzie nam też zgięcie, je zaznaczyłam tam po drugiej stronie, ale dobra, niech już będą wszystkie. I teraz mamy cztery kwadraty, dwa są podzielone na dwa trójkąty, dwa zostały. Te, co zostały, łapiemy sobie narożniczki i zaginamy je tak, żeby ten narożnik spotkał się z tym narożniczkiem tutaj na środku. Czyli robimy jedno zgięcie i tutaj ten drugi cały kwadrat niezgięty również zginamy narożniczek do środeczka. I powstało nam takie coś. No jeszcze to nam renifera nie przypomina, ale Teraz musimy sobie złapać. Dlatego Was poprosiłam, żebyście sobie obrócili tą kartkę. Że jak teraz się przyjrzycie, to widzicie, że to zgięcie tutaj, to do góry idzie w jedną stronę. Tutaj się tworzy w tą stronę. To zgięcie natomiast idzie w tą stronę. To nam bardzo ułatwi teraz złożenie tego kroku, dlatego że te zgięcia chcemy przyłożyć do naszych trójkątów, a to zgięcie chcemy odgiąć, żeby tutaj nam tak wystawało. Jeszcze pokażę jeszcze raz na drugim boku, albo pokażę jeszcze całość. Czyli zaginamy w tym miejscu, żeby po prostu w tych miejscach ten trójkąt spotkał się z tym trójkątem. Tak chcemy zrobić, tak chcemy zrobić, tak chcemy zrobić. No i w międzyczasie powstaje nam tutaj taki trójkąt w środku. I jak złożyliśmy jedno to po przekątnej z jednej strony, to na pół z drugiej strony, to wtedy te zgięcia nam same się tak trochę odznaczyły i nam trochę to znacznie ułatwiły. Dobra. Mamy teraz coś takiego. Już nasz renifer już jest bliski. Teraz chcemy te trójkąty, które nam tutaj powstały. Tutaj mamy dwa takie trójkąty i tutaj mamy dwa takie narożniki. Chcemy te narożniki zagiąć tutaj do środka, więc po prostu bierzemy i zaginamy sobie tu do środka. Jedno i drugie. Ok. I tutaj tak samo. Jedno i drugie. Dokładnie dociskamy. Z tego samego powodu, co dokładnie dociskaliśmy gwiazdki ostatnio, żeby nam się po prostu ten wzór, żeby nam się ten reniferek nie rozkładał, bo on i tak nam będzie trochę taki trójwymiar, on i tak będzie miał taki trójwymiar, będzie nam trochę odstawał, ale jakbyśmy tego nie złożyli, to on by był taki cały, no odstawałby za bardzo. Ok, już prawie końcówka. Teraz łapiemy sobie te elementy, które można powiedzieć, że są takie jakby uszy. I zaginamy teraz te prawie uszy do środka. Tak, żeby tutaj powstały nam takie trójkąty. Czyli po prostu staramy się znowu zgiąć tak, żeby złożyło się w tych dwóch miejscach, gdzie tutaj nam wystają te trójkąciki. Czyli składamy. Ok, jedno się udało. Oj, nierówno widzę. Teraz jedno się udało. I łapiemy sobie drugie. I znowu tak samo zaczynamy zginać tutaj w tym miejscu.
I drugie nam też się udało. I teraz już praktycznie ostatnie zgięcie. Bierzemy ten środeczek i wykręcamy go tutaj w drugą stronę, żeby to poroże było takie trochę większe. Znowu bierzemy ten trójkącik i wyginamy go tutaj znowu kawałeczek troszeczkę, tak jak przed chwilą zrobiliśmy tutaj. Tutaj też tak zrobiliśmy. To teraz znowu bierzemy kawałek i robimy takie zakończenie tego poroża. Ok, nasz reniferek już jest prawie gotowy. Brakuje mu tylko noska. Może być czerwony jak u Rudolfa, może być czarny. I brakuje nam oczek.